An elegant weapon for a more civilized.
Yildiz nie może znieść obecności Azize w domu rodziny Kervancioglu.
W czterystu sześćdziesięciu dziewięciu odcinku Więźnia Miłości nadarzy się okazja, aby mogła oczernić dziewczynę.
Sprawdź, co się wydarzy w czterysta sześćdziesiątym dziewiątym odcinku serialu Więzień Miłości. Kylycz, Gökberk Demirci, dowiedział się, gdzie pracuje Azize, Denis Ozlem Durmaz.
Ma niecne zamiary. Yildiz, Dunya Güngördü, jest zazdrosna o Azize. Nie chce, aby dziewczyna kręciła się koło Oguza, Cenk Torun.
W czterysta sześćdziesiątym dziewiątym odcinku serialu Więzień Miłości Kylycz namawia Alego Kejgan Alp Onder, by okradł rezydencję.
Mówi mu, że dzięki temu uratuje swoją mamę. Kiedy chłopiec dostaje się do pokoju Jülide Tugce Ersoy, widzi skrzynkę z pamiątkami po Omerze, Erkan Meriç, Zehrze, Hazal Subasi i Emirze.
Zwraca uwagę na wisiorek Zehry. Wtedy do pokoju wchodzi Oguz, ale Ali szybko się chowa.
Kylycz odprowadza go do domu. Stara się wykorzystać chłopca, by zbliżyć się do Azize.
Następnego dnia Jülide nie potrafi znaleźć wisiorka Zehry. W rezydencji zarządzane są wielkie poszukiwania.
Kiedy przychodzi Yildiz i dowiaduje się o wszystkim, sugeruje, że to Azize dokonała kradzieży.
Więzień Miłości odcinek czterysta sześćdziesiąty dziewiąty w czwartek, czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku o godzina siedemnastej dziesięć w T V P dwa. Sprawdź program T V.